Dlaczego Las Tychowski? Dlaczego Rajd Jędrusiowy? Początki były proste, ciekawość. Zainteresować czymś właśnie dzieci, synów, członków drużyny trzynastki, wtedy świeżo powstałej. No i udało się. Znaleźli coś, co ich zainteresowało od początku do końca. Zaczęli szukać kontaktu z innymi drużynami, no i tak to się zaczęło. Jesteśmy tu już bodajże piąty raz. I nie ma czegoś takiego, że nie przyjedziemy. Przyjedzie nas 5 osób, 10, bywało, że więcej, ale musimy być. To środowisko gdzieś wchłania, a przede wszystkim potrafi zainteresować i scalić takich młodych ludzi, dać im coś, jakiś wzór do naśladowania, jakiś sens życia. Bo w tej chwili to w naszej drużynie jest tak, że czekamy po prostu i na rajd jędrusiowy, i na Świętokrzyski, tą siódmą jędrusiową trasę. A to wszystko robią chyba ludzie i jest wspaniałe środowisko. Potrafi przyciągnąć, potrafi dać jakieś ideały. I chyba to tylko to. Nadaje sens życia tym młodym ludziom.